Festiwal w Łagowie to y, jaki festiwal na mapie festiwali w Polsce?
Jeden z najstarszych na pewno. Dla mnie niestety o tyle dziwny, że jestem po raz drugi i po raz drugi na cholernie krótko.
Mhm.
A to jest przepiękne miejsce. Poprzednio, e, chwilę po, chwilę po e, festiwalu w Koszalinie, kiedy pokazałem rezerwat, dostałem e, telefon, e, czy przyjechałbym do Łagowa. Powiedziałem, oczywiście, oczywiście. Przyjechałem, co prawda Andrzej Kawala powiedział mi, że będę czekał na auto dwie godziny, bo tyle się jedzie. Jechało się pięć. Eee, więc byłem dużo później niż miałem być, a ponieważ ja wiozłem kopię, by widownia musiała czekać. Natomiast mogłem zostać tylko jeden wieczór. Przyjechałem dziś. Niestety muszę, mogę zostać tylko tu dwa wieczory na szczęście, <laughs> więc jest ciut lepiej. E, ale wciąż jest to dla mnie bardzo e, króciutki moment. A chciałbym dłużej. Być może w przyszłym roku się uda.
Mhm. Po projekcji filmu Bogowie, spotkanie z widzami. No, film święci triumfy.
Wciąż.
Wciąż, wciąż, wciąż. I w zasadzie to spotkanie na ile różniło się od tego, co zwykle słyszałeś jako pytania, jako refleksje?
No nie różniło się niczym, <laughs> właśnie o to chodzi. Ja marzę o tym, że w końcu ktoś wstał i powiedział, że to jest gówno, nudny film. Po prostu co pan sobie wyobraża? E, a tak wciąż dyskutujemy o tym samym.
Mhm.
<laughs> Znaczy proszę mnie zrozumieć dobrze. E, jeździmy z tym filmem e, już od września zeszłego roku. <clears throat> I oczywiście jest to wspaniałe, ale każde pytanie już padło co najmniej trzy razy.
Mhm. No więc zatem się pojawia pytanie o to, co dalej. No bo słyszałem tutaj z jednej strony film o Dywizjonie trzysta trzy, z drugiej strony ten temat thrillera, czyli to <laughs> dla reżysera zawsze jest jakieś nowe wyzwanie. Co dalej?
Znaczy mnie, mnie chyba zależy na tym, żeby kolejny film był kompletnie inny. Do tej pory mi się to udało, każdy film był kompletnie inny. Jeden nawet był mega zły. E, nawet ja tak myślę, nie tylko recenzenci. A, oczywiście marzę o horrorze, nawet jest zaczęte, zaczęte pisanie horroru. E, to o tym może zapomniałem powiedzieć, bo pojawiła się też propozycja zrobienia film, filmu o Smoku Wawerskim, co traktuję jako genialny pomysł, więc czekam na tekst. Z przyjemnością zabiorę się do roboty. Mm. No i cóż, no, naj, myślę, że najbliższym, najbliższym filmem, który zacznie powstawać, będzie to e, ta historia Jurka Górskiego, triatlonisty. Ponieważ tu faktycznie mamy kompletny budżet już. E, kończymy prace scenariuszowe. No i za chwilę zacznie się dziać. Myślę, że przełom lutego, marca zaczną się zdjęcia.
Mhm.
Przed spotkaniem gorąco dyskutowałeś o kondycji polskiego filmu. Śledząc to, co nowego się pojawia, no bardzo krytycznie się wypowiadałeś. Z czego to twoim zdaniem wynika?
Nie mam zielonego pojęcia, z czego to wynika. Najwyraźniej młodzi twórcy tegorocznie, oczywiście to trzeba zaznaczyć, bo chodzi o ten rok konkretny. E, I oczywiście też moja opinia, e, bo widzom te filmy się podobały i jakby nie ma tu, nie ma tu do tego dwóch zdań. Te filmy też są bardzo dobrze zrobione, potrzebne. A teraz w moim mniemaniu dobór tematów, młodzi twórcy muszą widzieć zupełnie inną rzeczywistość niż ja widzę. Nie dlatego, że mnie jest lepiej w życiu, tylko tak jakbyśmy mieli inne okna, inne ulice za tymi oknami. Takie mam wrażenie. Bo gdzieś w moim mniemaniu ten świat nie jest już taki, jak był w osiemdziesiątym piątym. A oni mi próbują taki właśnie opowiadać. I to mnie niezwykle dziwi. To są filmy o głębokich frustracjach, samotności. Być może chodzi o taką sytuację, oczywiście ja pamiętam, pamiętam siebie, kiedy zaczynałem. Pierwsze, co zacząłem robić, to wyrzucenie z siebie złości, jaką miałem na otaczającą nas rzeczywistość. E, miałem w sobie wszystko, co nie pasowało mi na tym świecie. Na szczęście byłem w stanie wyrzucić to z siebie na przestrzeni moich krótkich metraży. Tam zawarłem wszystko, co mnie bolało, oczyściłem się całkowicie e, i mogłem zadebiutować takim filmem jak Rezerwat, to znaczy w jakiś sposób pogodnym. Być może słodko-gorzkim, ale w efekcie pogodnym. E, po to, żeby to moje dobre samopoczucie, kiedy już byłem w stanie się oczyścić, mm, widz mógł w ten sposób wychodzić z kina. To znaczy, żeby czuł się lepiej niż kiedy do niego wchodził. Bo wtedy mogę coś <laughs> zrobić dla widza tak naprawdę, a nie wbić mu kolejną szpilkę w głowę. Bo to chyba nie na tym polega. Uważam, że dialog o naszej rzeczywistości jest bardzo potrzebny. Natomiast czy musimy widza dołować? Dyskutujmy z nim, ale nie mówmy mu, że nie ma nadziei, bo to mnie przeraziło w tych filmach. Tam nie było nadziei.